Jak ci się podoba w tym kraju?
Jest bardzo fajnie.
A co to za kraj?
To są Niemcy.
O, a to jestem ja. O nie, zooma zrobiłem. Cześć, kamcior.
Cześć, Wikcio.
Jezu, jak miałbym iść tak z wyciągniętą ręką cały czas, to by mi odpadła. A powiedz mi, gdzie my jesteśmy?
W lesie.
A ile już idziemy?
osiem czterdzieści kilometra.
A właśnie, jaki, jaki problem zauważyliśmy w naszej podróży?
Brak picia?
Je, to jest pierwszy, a drugi?
Nie wiem.
<laughs> A wiesz, jak wrócić na chatę?
Nie wiem.
<laughs> A, no to ja też nie. Proszę pana, znalazł pan drogę do domu?
Tak? Nie.
Przepraszam panią.
Tak?
Jaki plan na obiad w końcu?
Pizza.
Ale uważasz, że zasłużyliśmy?
Tak.
Jeszcze nie, bo jeszcze nie doszliśmy do domu.
Na pizzę i zimne piwko z kolą.
O! No dobra, dobry plan. Chwilę po naszym y, nagraniu, co się okazało?
Nie ma drogi dalej prosto.
A są wagony jakieś tam. O, tam gdzieś tam. A my przyszli z tamtąd. Więc idziemy? Tam idziemy. Co się będziemy przejmować?